Witajcie. Dzisiaj pokażę, jak ustawić poprawnie głowicę na tej szynie oraz stół. Także zapraszam. Przede wszystkim zaczniemy sobie od głowicy, ponieważ jest dużo łatwiej dostępna. I jak tutaj widać, są takie trzy rolki. One poruszają się po tej szynie. I właśnie ustalając, jak mocno ma przylegać jedna, druga i trzecia rolka, możemy ustalić, jak łatwo dlatego serwa tutaj po prawej stronie, o, tego tutaj, za pomocą tej taśmy, która jest wewnątrz szyny, będzie łatwo przesuwać ten element. Bo wiadomo, im ciężej, tym bardziej maszyna się może szarpać i może ta precyzja ginąć, dlatego też warto wziąć pod uwagę, żeby to nie było aż tak mocno przyczepione. Ja tutaj dla pokazu po prostu poluzuję trochę tą śrubę. Ja tutaj zacznę od podciągnięcia tego na górę. To mam tego ślimaka, którego polecałem wydrukować, bo pozwala w łatwy sposób podnosić cały obiekt do góry. To teraz się tym zajmę. I teraz tak, muszę się skorygować, bo tak, tutaj tymi się rolkami nie da regulować. Regulacja jest tutaj na tej rolce ustawiona. I teraz tak, podejdziemy jakoś do tego bliżej, także chwilkę. Czy tak, przy pomocy tego klucza tutaj mamy dostęp do tej śruby, właściwie nakrętki, którą regulujemy, jak mocno ma przylegać ta rolka do szyny. I w zależności od tego, w którą przykręcimy, to jest albo przyciągana, albo odpychana. I staramy się to zrobić z wyczuciem. Troszeczkę za ciasno. Jeszcze trochę. Tak, żeby ręką można było przesuwać, a jednocześnie, żeby w tę stronę się nie chybotało. Jeszcze troszeczkę. O, tu już się trochę chybocze, no ale jest luźniej, więc pół obrotu niecałe. No delikatnie naprawdę. No i już. Tutaj ręką nie ma oporów i w tą stronę też nie ma takiego mocnego chybotania. I to samo tutaj. Te boczne rolki tak samo trzeba by ustawić właśnie, żeby nie było za luźno, a jednocześnie, żeby łatwo się przesuwało. A jak wygląda sprawa od blatu? Blat, platforma, czy też jak to tam nazwać, powierzchnia drukująca.
To tutaj jest utrudniony dostęp przez to, że nie jesteśmy w stanie położyć za bardzo na tym boku czy na tym boku, bo tutaj przeszkadza ten element. Na przedzie też nie, a z tyłu jest silnik plus jeszcze okablowanie, więc tutaj przełożenie tego jest utrudnione, ale zaraz coś wymyślimy. Można ułatwić sobie dostęp przez podniesienie tego oczywiście i użycie jednego z we wkładów. Ja miałem taki wkład właśnie w drukarce, w kartonie, więc można sobie podłożyć tutaj, jak widać te rolki z tej strony. O, tu uda mi się tam palucha wstawić? Nie da się. Wezmę linijkę. Tu widać rolkę. Z tyłu jest jeszcze jedna. I tam ten element, który się rusza, to właśnie za te rolki ustawić i wtedy nie powinna nam platforma zjechać, a od tej strony będziemy mieli dostęp do tych śrub, które pozwolą przymocować właśnie blat. Tu jest jedna i tam po drugiej stronie też jest druga śruba. Będzie widać? Spróbuję to pokazać. O, jest coś takiego. Po drugiej stronie nie ma tych śrub, więc regulację robimy tylko i wyłącznie z tej strony. Dam latarkę jeszcze. O, ale syf. Czekajcie, złapię ostrość. O. I tu jest jedna właśnie nakrętka, czy tak śruba do regulacji i z tyłu jest druga. Też spróbuję ustalić ostrość, chwilkę. O, i tylko z tej strony regulujemy do momentu, aż będzie taki efekt jak właśnie przy regulacji głowicy, czyli żeby na tej szynie się trzymało, ale żeby nie było luzów. Tak, bo z tej strony jak widać nie ma. O. Tak, dociera tam jakieś światło, teraz dociera. Tylko ostrości jeszcze nie ma. O, jest ostrość, no i zgubiłem. Czekajcie, latarką znowu podjadę. A, podjadę latarką, jest ostrość. No. O, ostrość złapana. Po tej stronie nie ma właśnie śrub do regulacji, więc się skupiamy na tamtej stronie. Jak widać, tutaj wymaga to też czyszczenia. Dobra, zastanawiam się, czy rolki są wytarte, czy one są brudne, bo tak dosyć solidnie to coś wygląda, że jest na nich. Tak, troszeczkę jakby były albo przybrudzone, albo starte. Zaraz przejadę to ręcznikiem i będę wiedział. I to prawdopodobnie jakiś smar. Zaraz przetrę sobie tą szynę.
No, jak widać, brud się zbiera. To jest właśnie ta tasiemka, którą trzeba naciągnąć, żeby nie było za luźno. No i stół, jak tak poruszamy na boki, to nie chybocze, czyli dobrze jest przykręcone. Jakby było coś nie tak, to zawsze można poprawić tymi właśnie dwiema śrubami po prawej stronie. A to się zebrało po przetarciu właśnie. Cieszę się, że mogłem pomóc. Jakby były jeszcze jakieś pytania, oczywiście komentarz bym poprosił, wtedy łatwiej będzie mi się do tego odnieść. I co? Powodzenia w użytkowaniu. Dzięki wielkie i pa!